Widzę. Dzisiaj gramy Capybara. Capybara, capybara, capybara. Siema, widzowie. Kurczę, nie powiedziałem siema. A może powiedziałem? I zostawcie łapkę w górę, bo to jest odcinek, gdzie gramy sobie Capybara. Dobra, a mi się nie chce klikać. Włączyłem autoklikera. Znacznie szybciej idzie. Patrzcie, jak tego akselota bije. Ja cię kręcę. Co? Ja więcej mu zadaję niż ona mu. Niż on mi. Więcej, więcej. Imagine Thanos. Capybara Thanos. Ej, dziwnie by wyglądała Capybara Thanos. 18%. A proszę mi pokazać tutaj głównego bossa. Ej, co to jest? A co to są za drzwi? Dobra. Już upolowałem na coś. He, test, który waży. Dobra, gdzie tu jest boss? Widzowie, jeśli widzicie. O, a papus. Nie stać mnie. Ej, dobra, to tylko sobie to zwalę. Kurde, ile to walę. O, dobra. I napiszcie w komentarzu Capybara Thanos. Okej, widzowie? Ej, dobra, to tego chcę pokonać. A muszę najpierw zobaczyć, ile on ma HP. Nie. Zbyt dużo. Widzieliście, ile on miał? I to myślałem, że te muszelki biją. Ale nie biją. Ale się ciężko. Nie, co to jest? Co to jest to różowe? Co to jest?
O, widzowie, jeśli nie wiecie, jakie kapibary miałem, to takie. I co chcecie napisać w komentarzu. Czyli chodzi o to, kapibara Thanos, jaką kapibarę macie. Możecie mi napisać na przykład 1, 2, 5, 10, 20, 35, 50, 100 i tu inne. I teraz mam kapibarka rybka. O Boże, co ja strasznie mu schodzi to życie. I powiem ważną rzecz. Kanały! Julia Kruszyńska. Do tego jeszcze kanał Werek Podłoga Q. Q. Ale ja to się jakoś nie mogę się portować. No nie mogę. Albo mogę. Tylko ja nie. Kurczę. Dobra. Kurde, to były zadania. Bo jeśli coś jeszcze gdzieś się teleportować. Pipko, piko, peka, potyky, ty puste. O, dobra, widzowie. Teraz szukam, żeby się teleportować, widzowie. Gdzie to jest teleportowanie? Nie. Nie mam. O, o, może to jest update kapibary. Tylko czemu? Ej, twórcy, dodajcie. Dodajcie update do kapibarek. Ej, O Boże, ja go nadal biję. A mi się nie chce. Na przykład chce mi się nagrać z innej gry. O, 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 o! I z kim chcecie, żebym nagrywał? Albo jakie gry, żebym grał? <gasps> No to jest dopiero coś. Kapibara rekin. Ała, to mnie bije. A ja jej nie biję. Nawet jak jesteś odwrócony, to ona też cię bije? A po prostu jak jesteś na jej terenie, okej. O, znaczy cię szybciej bije. Ale ten wieloryb jest strasznie silny. Kurde, ja tu cały czas szukam, jak się teleportować, widzowie. No, ta mapa jest za mocna. Akseloty mi nic nie robią. Ja ich szybciej pokonuję. O, o. Ej, dobra, nie jest tak źle. 20 mi brakuje, a jestem na 20, na 26 szymianie. Serio? Serio? I teraz będą prawie ryby. Kapibara żaba. Ej, ja się domyślam, że tu będzie kapibara żaba. To, co klikam, to będzie pewnie kapibara żaba. Albo mi się wydaje. Co to jest? 20, 30. Co to jest? Ej, dobra, widzowie, nie. 52. Ej, ja wyłażę, widzowie. Coś się popsuło. I uuu, Pet Simulator. Pet Simulator. I dobra, widzowie, ja nagram ten odcinek. Pa, pa.